Cześć, witajcie na kanale Typerskim. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał i dawać łapki w górę, ponieważ to pomaga nam się rozwijać. Korzystamy z nowej promocji eWinnera i teraz tak, jeśli założycie konto w tym polskim i legalnym bukmacherze z linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem i dodatkowo wpiszecie kod promocyjny VIP155, to możecie zagrać swój pierwszy kupon za maksymalnie 176 zł i 14 groszy, choćby taki sam kupon jak gram ja, i jeśli nie trafimy, to wraca do nas 155 zł, które od razu możemy wypłacić. Promocja jest ograniczona czasowo, więc warto korzystać. Zainteresowanych odsyłam do linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem, a jeśli macie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach. Zanim przejdziemy do naszej propozycji, mamy jeszcze szybki konkurs. Do wygrania codziennie 25 zł w eWinner. Aby wziąć udział, musicie subskrybować kanał, dać kciuk w górę pod filmem i w komentarzu podajcie dokładny wynik i minutę pierwszego gola w meczu pomiędzy Juventusem Turyn i Atalantą. Później dopisujecie swój login z eWinner, czyli e-mail, którym się logujecie. Typujemy do 20:30, a wyniki będą ogłoszone na każdym kolejnym filmie. W ostatnim meczu był wynik 4-1, ale niestety nikt nie zgadł dokładnie takiego rezultatu. FC Barcelona oddala się od Mistrzostwa Hiszpanii. 3 remisy w ostatnich 6 meczach sprawiły, że Real Madryt ma już 4 punkty przewagi nad Dumą Katalonii. Do końca sezonu zostały 3 kolejki, więc licząc jeszcze na mistrzostwo, Barcelona musi wygrywać swoje mecze. Dziś gra z Valladolid, któremu do pewnego utrzymania brakuje 3 punktów lub potknięcia Majorki w ostatnich 3 meczach. Naszym zdaniem Barcelona będzie w pełni zmotywowana i zagra tak jak w meczu z Villarreal, które nie miało żadnych szans i poległo 1-4. Valladolid w tym meczu będzie chciało zrobić niespodziankę, jednak pewnych punktów dających utrzymanie poszuka raczej w kolejnych meczach z Eibar i Betisem. Niewykluczone, że trener Valladolid da dziś odpocząć kluczowym zawodnikom przed finiszem sezonu. Grający nieźle u siebie i mający zaledwie punkt przewagi nad strefą spadkową Stomil Olsztyn podejmie walczącą o play-off o Ekstraklasy Miedź Legnica. Stomil jest typową drużyną własnego stadionu, patrząc wyłącznie na mecze wyjazdowe, zajmuje przedostatnie miejsce w tabeli z 10 porażkami, zaledwie 9 strzelonymi golami w 15 meczach. Zupełnie inaczej u siebie, 8 zwycięstw w 15 meczach. Z kolei Miedź Legnica radzi sobie całkiem nieźle na wyjazdach. Ostatnie wyniki to wygrana w Niepołomicach, Grudziądzu i remis w Suwałkach. Dziś liczymy więc, że obie drużyny podtrzymają swoje mocne strony. Stomil zagra dobrze u siebie, Miedź na wyjeździe i w rezultacie obie te drużyny strzelą gola. Dla obu ekip starcie to jest bardzo ważne, żadna z drużyn nie będzie więc kalkulować. Przegrana może mieć bardzo przykre konsekwencje. Dzięki za to, że oglądaliście film. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał. Przypominam Wam o dwóch rzeczach. Po pierwsze konto na eWinner i fajna promocja, a po drugie nasza grupa na Facebooku, do której możecie dołączyć. Link do niej znajdziecie w pierwszym komentarzu pod filmem. Jeszcze raz dzięki za to, że oglądaliście i do zobaczenia jutro.